Cześć, chciałam Was zaprosić na bezpłatne wyzwanie finansowe Finanse domowe bez tajemnic, które rusza już w poniedziałek siedemnastego stycznia. Dołącz do nas. To wyzwanie tak naprawdę jest dla wszystkich osób, które mają ochotę popracować nad swoimi finansami. Jeżeli Twoim noworocznym postanowieniem albo takim założeniem była poprawa swoich finansów, no to teraz masz ku temu świetną okazję, żeby zacząć. Jeżeli zaś Twoje finanse mają się zupełnie dobrze i nic im nie dolega, to być może podczas tego wyzwania znajdziesz kolejną inspirację, tak aby jeszcze lepiej zacząć oszczędzać i planować swoje wydatki. Finanse domowe bez tajemnic to wyzwanie, podczas którego coś trzeba będzie zrobić, czyli popracować, zaplanować, podziałać, tak? To nie jest tak, że zrobi się samo, bo pamiętajcie, tylko praktyczne działania mają tak naprawdę moc. Są takie trzy moje ulubione warunki sukcesu. Dyscyplina, czas, konsekwencja. Być może brzmi groźnie, ale może być zupełnie przyjemne, zwłaszcza gdy zaczniesz odczuwać tego pozytywne skutki. No i oczywiście, gdy zaczniesz odczuwać realne korzyści z tego wynikające. Często do mnie piszecie, że trudno jest Wam zacząć i jeszcze trudniej jest w czymś wytrwać. I zupełnie się z tym zgadzam, bo wytrwałość w dążeniu do celu jest taką trochę walką samej ze sobą. Ale pamiętajcie, wszystko jest trudne, dopóki nie stanie się łatwe. Lub gdy nie stanie się nawykiem. Bo gdy już coś robimy z nawyku, to robimy to automatycznie, bez mniejszego wysiłku. A wypracowanie dobrych finansowych nawyków to jest właśnie już połowa drogi do sukcesu. Dlatego chcę Wam w tym troszkę pomóc i zaprosić na to wyzwanie. Od siedemnastego do dziewiętnastego stycznia będę wysyłać do Was materiały. Koniecznie trzeba się zapisać, aby otrzymać te materiały. Można też dołączyć do grupy Finanse w świecie Kobiet, bo w grupie będziemy też wspólnie pracować nad tym wyzwaniem. Czyli trzy dni, trzy kroki bardzo ważne do zaplanowania finansów osobistych na cały rok. Zapraszam serdecznie.